Kanał OnlyGames kropka p l, witajcie w kolejnym materiale, tym razem z cyklu Strefa Retro. Przyjrzymy się dzisiaj świetnej grze rajdowej, która pierwotnie została wydana w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, a mianowicie Colin McRae Rally. Życzę Wam miłego oglądania i zapraszam do nostalgicznego powrotu w przeszłość. Wszyscy narzekamy na to, że obecnie seria Colin McRae Rally, a właściwie to, co z niej zostało pod kryptonimem Dirt, poszła w kierunku zabawowym. Brakuje w niej klasycznych rajdów w stylu W R C, za jakie pokochaliśmy pierwszą część wydaną w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku na P S X-a. Może więc zamiast lamentować nad urokiem obecnych czasów, lepiej cofnąć się w przeszłość i kupić za kilka groszy pierwszą odsłonę Colina na P S jeden? Jasne, że cofnięcie się piętnaście lat wstecz do ery pierwszych gier trzy D może dla wielu stanowić zaporę nie do pokonania, ale jeśli pod koniec lat dziewięćdziesiątych szarpaliście bez opamiętania na poczciwym szaraku, powrót nie będzie aż tak bolesny. Przedstawiam Wam pierwszą odsłonę Colin McRae Rally, grę, która tak naprawdę zapoczątkowała modę na poważne gry rajdowe. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy rok to czas, w którym debiutował także największy wyścigowy hit Sony, czyli Gran Turismo. Podczas gdy Europejczycy czekali na wersję P A L megaprodukcji Polyphony Digital, zespół Codemasters wydał Colin McRae Rally. Mało kto spodziewał się, że będziemy mieć do czynienia z tak ważnym tytułem. Do tamtego okresu królowały na PlayStation takie pozycje jak V-Rally czy Rallycross, którym pod względem grywalności niewiele brakowało, natomiast na pewno nie prezentowały realistycznego modelu jazdy. Colin miał zmienić ten stan rzeczy i pokazać, że na P S X-a może ukazać się gra rajdowa z wymagającym, realistycznym modelem jazdy. Pewnym wyznacznikiem przyjemności z brania zakrętów w rajdowych grach była wówczas Sega Rally. Wydany na Saturna przebój z automatów Segi był niesamowicie grywalny, nawet pomimo faktu, że do naszej dyspozycji oddano tam wówczas jedynie cztery trasy. Colin McRae Rally odznaczył się między innymi tym, że model jazdy był równie przyjemny, ale wrażenie robiły też liczby. W sumie twórcy przygotowali dla nas pięćdziesiąt dwa O S-y w ośmiu różnych krajach, dwanaście samochodów do wyboru, w tym cztery zablokowane na początku, spore zróżnicowanie nawierzchni i pogody, a także znakomity tryb dla dwóch graczy na podzielonym ekranie. Jak to prezentuje się dzisiaj? Nie da się ukryć, że oprawa graficzna strasznie się zestarzała i pikseloza w wersji na P S X-a bije po oczach, ale domyślam się, że jeśli piętnaście lat temu graliście w oryginał, nie będzie to dla Was wielką wadą. Obraz, jaki macie okazję oglądać, pochodzi z PlayStation trzy, na której odpaliłem oryginalną wersję Colina z P S jeden. Jeśli macie w domu nowoczesny telewizor L C D, odpalenie gry na P S trzy to chyba najlepszy obecnie sposób, aby zagrać w tę starą grę bez większych zakłóceń. Mamy więc lekkie sprzętowe zblurowanie obrazu, dzięki czemu piksele są trochę zamaskowane. Gra już w dziewięćdziesiątym ósmym roku nie była szczytem piękności, ale wówczas nie przywiązywało się do tego wielkiej uwagi. Ważne, że była płynna, samochody zbudowane były ze sporej liczby poligonów, a trasom nie brakowało szczegółów. Kłuje jednak w oczy, zarówno kiedyś, jak i teraz, widoczne dorysowywanie się trasy. Cóż, silnik od Codemasters nie poradził sobie z tak długimi trasami.
Warto wspomnieć, że każdy kraj, w którym przyszło nam jeździć, przynosił ze sobą inne warunki i inny typ nawierzchni. Dla przykładu Australia to długie, piaszczyste trasy. Francja prezentowała górskie O S-y z dużą ilością asfaltu pod kołami. Z kolei Szwecja to nic innego jak tory w głębokim śniegu, a czasami nawet jeździ się po lodzie. No i wreszcie Wielka Brytania, czyli ostatni rajd, w którym dominowało błoto, czasami mały śnieg i deszczowa pogoda. Colin McRae Rally dał nam także możliwość dostosowania ustawień samochodu przed trasami czy naprawy fury po dwóch lub trzech O S-ach, co na tamten czas było swego rodzaju innowacją. Jeśli chodzi o dźwięk, to podczas przejeżdżania O S-ów słuchaliśmy jedynie opisu trasy pilota, co okazywało się bardzo pomocne na wielu torach. Prawdziwą zmorą były trasy w porze nocnej, kiedy to widoczność sięgała zaledwie kilku metrów. Muszę też napomknąć, że produkcja od Codemasters była trudna, jak przystało na końcówkę lat dziewięćdziesiątych. Jeśli jesteście przyzwyczajeni do obecnych łatwych gier wyścigowych, w których trzecia pozycja na mecie najczęściej jest porażką, czeka Was zimny prysznic. Colin McRae Rally już szóste miejsce jest sporym sukcesem, zwłaszcza w końcowych, ultra trudnych rajdach. Tu nie ma tak, że możecie sobie dojechać na szarym końcu i przejść dalej. Jeśli w generalce danego kraju nie będziecie przynajmniej na szóstej pozycji, gra nie przepuści Was do kolejnego rajdu. Nie ma przebacz, trzeba powtarzać i uczyć się tras. Świetnym dodatkiem, o którym nie można zapomnieć, jest tryb dla dwóch graczy na split screenie. Ekran można podzielić poziomo lub pionowo i zagrać z drugim graczem w trybie rajdu lub czasówki. Szkoda wprawdzie, że nie da rady przejechać całych mistrzostw, ale jeśli odblokujecie sobie wszystkie kraje, tryb pojedynczego rajdu składający się z sześciu lub siedmiu O S-ów w zupełności powinien Wam wystarczyć. Twórcy zrezygnowali tu z części detali, ale gra mm, za to chodzi bardzo płynnie, nawet szybciej niż w trybie dla jednego gracza, za co należą się autorom duże brawa. To naprawdę świetna opcja, która może Was pochłonąć nawet dzisiaj, kilkanaście lat po premierze. Podsumowując, czy warto wrócić do gry piętnaście lat od jej wydania? Jasne, zwłaszcza że na aukcjach internetowych można ją kupić za kilkanaście złotych. Świetnie jest przypomnieć sobie pierwszą prawdziwą grę rajdową na PlayStation, poczuć bardzo dobry, poślizgowy model jazdy i zagrać w klasyczne rajdy, w których ścigamy się z czasami innych kierowców, a nie obijamy się o ich karoserię w pogoni za zwycięstwem. Tego dzisiaj już prawie nie ma, bo ktoś stwierdził, że jest to podobno zbyt nudne, aby opierać na tym całą grę. Jest wprawdzie oficjalny tytuł W R C od Milestone, ale pozostawia on trochę do życzenia. Pierwszy Colin to pozycja, w którą każdy fan rajdów powinien mieć w swojej kolekcji. Ja bez problemu odświeżyłem ją sobie i przejechałem po kolei wszystkie rajdy, dobrze się przy tym bawiąc. Oczywiste, że dzisiaj widać tu sporo uproszczeń, a pikseloza i sprite'y wyłażą na każdym kroku, ale przecież prawdziwi gracze wiedzą, że nie oprawa jest najważniejsza. Grywalności temu tytułowi nie brakuje, a jeśli jeszcze znajdziecie drugą osobę do grania w trybie rajdu na split screenie, będzie jeszcze ciekawiej.
Na koniec ciekawostka. Do pierwszego Colina jest sporo kodów, którymi warto się pobawić. Twórcy ukryli w swoim tytule opcję pozwalającą podkręcić animację ze standardowych dwudziestu pięciu F P S-ów do około pięćdziesięciu. Wystarczy w trybie rajdu lub czasówki jako swoje imię podać Silky Smooth. Pojawi się charakterystyczny dźwięk i potem będzie można już zagrać w bardzo przyjemnych warunkach. Oczywiście nie mogło tu obyć się bez cięć, bo brakuje wielu detali standardowo obecnych na trasach. Wyrzucono również wszelkie wskaźniki z ekranu, ale tryb ten naprawdę wart jest sprawdzenia. Aby docenić różnicę, wystarczy odpalić sobie tę samą trasę w standardowej płynności, a potem we wspomnianych pięćdziesięciu klatkach na sekundę. Szkoda wprawdzie, że twórcom nie udało się wycisnąć takich cudów przy pełnych, mm, detalach, ale nie można mieć wszystkiego. Niestety film na YouTubie wam tego nie pokaże, więc musicie sami odpalić ten tryb, żeby przekonać się o jego jakości. To już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że z przyjemnością cofnęliście się z nami w przeszłość, a jeśli jeszcze wam mało, w opisie do tego filmu znajdziecie odnośnik do małej strony naszego autorstwa poświęconej wyłącznie P S X-owi. Zapraszamy, a póki co dziękujemy za uwagę i do następnego razu.